Mhm. Yang Yang, zagraj na pianinie dla nas. Hmm? A. <laughs> Yang Yang też umie grać. Mhm. Wait a moment, czekaj chwilę. <laughs> Yang Yang is very happy to play. Yang Yang jest bardzo szczęśliwy. Mhm. Mhm.
不要。
So loud. <laughs> Mhm.
可以。
Brawo! Oboje umiecie ładnie grać. Mhm. Dobra, moi drodzy. A ja idę odebrać paczkę i do sklepu spożywczego kupić Coca-Colę, co bym się napił do obiadu. Czekajcie, założę sobie tylko buty. I już was zabieram włosy czesać. I już was zabieram. I już was zabieram na krótki spacer. I zobaczymy, co można kupić w typowym chińskim sklepie spożywczym. Mały sklep, mały sklep osiedlowy. Więc pokażę wam, jak przyjedziecie do Chin pierwszy raz, co będziecie mogli znaleźć w przy, przydrożnym osiedlowym sklepiku.
电梯下行，going down。一层到了，first floor。
Ale gorąco. Muszę odebrać dla Xinpei jakąś paczkę z punktu odbioru paczek i wstąpię do osiedlowego spożywczaka w Chinach i mniej więcej wam pokażę, co jest. A jeśli oglądaliście nasze poprzednie filmy, to a, czasem coś tam nagrywałem. Jak odbierałem jak zakupy z chińskiego sklepu spożywczego, to, mm, to mogliście jakieś tam zobaczyć krótkie scenki.
Dobra. Musimy wyjść z osiedla. Tutaj możecie sobie a, nadać paczkę albo odebrać paczkę też w automacie. Uwaga, uwaga. Także tu widzicie, macie jakąś małą restaurację. Tu macie kolejną małą restaurację. Tu macie punkt odbioru paczek, do którego sobie zaraz wstąpię. A tu macie jeszcze kolejną małą restaurację. A tu macie sklepik spożywczy. Więc zobaczymy, co można kupić w takim małym chińskim sklepiku spożywczym. O, lody, proszę bardzo, na pierwszy rzut oka. Duży wybór lodów. Nawet są o smaku duriana. Woda mineralna. Tutaj macie, tutaj macie bułeczki i jakieś wyroby pieczyw, pieczywo podobne. Jak to wygląda? W lodówce macie jogurty, sok, jogurty. Tutaj macie poza lodówką mleko i jogurty, jakbyście nie chcieli zimnego. Tutaj w kolejnej lodówce macie wodę, Red Bulla. Tutaj macie napoje, napoje. Tutaj macie więcej napoi. Kawa. Kawa też jest. Piwo. Proszę bardzo. Piwo różne. Zagraniczne i chińskie z Harbinu. Proszę bardzo. Także piwka, jakbyście się chcieli napić, to macie duży wybór. Cała lodówka. Tutaj kolejne piwo w szklanych butelkach. Piwo w szklanych butelkach. siedem juanów, dziewięć juanów, sześć pięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt, pięć juanów lokalne chińskie. Dodatkowo takie rzeczy. Czekajcie, ja sobie wezmę mój ulubiony napój na, go, na gorące dni.
Dobra. Co jeszcze? Przekąski. Suszona wołowina. Tutaj więcej przekąsek. Papier toaletowy. Orzechy. Produkty higieniczne. I proszek do prania. Co tutaj jeszcze mają? Szczoteczki do zębów. Szampony. Przybory higieniczne. Więcej przyborów higienicznych. Grzebień. Sól. Cukier. Brązowy cukier. Super glue. Myjki do mycia naczyń. Proszę bardzo. Kurze łapki. Kurze łapki za szesnaście juanów. Noga z kurczaka. Słonecznik. Chipsy. Lay's dominuje. Lay'sy dominują. Proszę bardzo. O smaku awokado. Glonów. Ostrej papryczki. Ee, wieprzowinka i lemonki. I oryginalne. I barbecue. I o smaku e, pomidorowym. Lokalne ciastka i przysmaki. Ciastka. Więcej ciastek. Lizaki. Co jeszcze? Zupki chińskie, proszę bardzo. Cały asortyment. Cały asortyment zupek chińskich, woda, alkohole. Proszę, chińskie alkohole. Możecie sobie wódeczkę walnąć. Proszę bardzo, lokalne alkohole. Jakieś wielkie lizaki, zabawki. Jakieś zabawki, więcej zabawek. Woda mineralna. No, więc tak wygląda mały chiński przyosiedlowy sklepik. Mały chiński przyosiedlowy sklepik z różnymi rzeczami. Tutaj magazynek. Tutaj jakieś dodatkowe jeszcze zmagazynowane rzeczy. Często się taką wodę mineralną kupuje w dużych takich baniakach. Tak wygląda.
No i to w sumie tyle, moi drodzy. Wszystko jest. Niczego nie brakuje. Tak to wygląda. Zimne napoje. Zimne napoje, ciepłe napoje. Co byście sobie tylko chcieli. Oj, kawa. Kawa w proszku. Liczi suszone. No i tak, dobra, to tyle. Do następnego odcinka. Cześć. Ja idę zapłacić i odebrać paczkę. Ten, ten, ten. Michał.